Hejka, hej, sobota, a więc jak sobota, to nie tylko do Lidla, ale też do Planety 4, żeby zobaczyć Multi Multi. A mamy tak jak zawsze 20 zakładów, dyszka na chybił i dyszka na własne. Zobaczymy, jakie spiszą się lepiej w tym tygodniu. I mamy właśnie w tym tygodniu promocyjną ósemkę, więc potrzebujemy co najmniej 4 liczb, żeby mieć minimum, ale liczymy na więcej. I właśnie tak, mamy bez plusa, podstawowa stawka, jedno losowanie i chyba tyle. Możemy zaczynać, będzie jedna tabelka i zobaczymy, czy coś tutaj się pojawi. Szukamy ósemki w losowaniu, ale jej nie ma, więc patrzymy dalej. Dziewiątki nie ma, dziesiątki nie ma. To tutaj tak sobie to postawiłam. Właśnie liczby własne są. 22 nie ma, 31 jest. Żeby było minimum, potrzeba do końca już nam, żeby to poszło, ale 38 właśnie nie ma, więc już wiemy, że nie będzie niczego. Tak, tylko była jedna liczba. Daleko. Kolejny zakład. Czwórkę mamy, 17 nie ma. Kolejna liczba jest, mamy dwie. 49 nie ma, kolejnej nie ma. 70 nie ma, 71 nie i ostatniej nie ma, więc tutaj nie udało się. Ale to były tylko dwa zakłady, więc wiadomo, małe szanse, ale zawsze. Kolejne liczby własne. No i patrzymy. Czwórkę mamy. O, i mamy 13, to już dobrze. Tej niestety nie ma. Kolejnej nie mamy. Nie ma. Nie ma, nie ma i nie ma. Fajny początek, ale co z tego, jeżeli dalej nie poszło. No to pusto. Patrzymy dalej i może będziemy zakreślać. Dziewiątki nie ma, 12 nie ma, 24 jest. Zapomniałam, że to jedno losowanie i można śmiało zakreślać. 27 też mamy. I kolejna, już mamy trzecią, dobrze. Już albo nie już, nie wiadomo. Niestety kolejnej nie ma. Tu nie ma, było blisko i 80 nie ma. Jednej nam tutaj zabrakło, więc pusto i pusto. Tutaj też było. Tu była tylko właśnie ta i ta.
Kolejny zakład. Ósemki nie ma, 22 nie ma, 29 nie pojawia się, kolejna nie ma, nie ma, więc już nie mamy szans. Tak na szybko tylko zobaczymy, żeby nie było. Ani jednej liczby tutaj nie było. Ostatni zakład na tym kuponie, 26 nie widać. Kolejna liczba też jej nie ma. Kolejnej nie ma, nie mamy. O, tu już mamy 70, więc nie mamy szans. Jak widzicie, była tylko ta ostatnia, no ale jedna to stanowczo za mało, pusto. Ostatnia szansa, jeżeli chodzi o własne, na tym kuponie. I zobaczymy, czy coś w ogóle będzie. I tak, już mamy fajnie, bo mamy jedynkę. Wkład był 5 dyszek, bo zapomniałam Wam powiedzieć. Ale tak jak zawsze, trójki nie ma, piątka jest. Dwie. Szóstki niestety nie widać, ale dziewiętnastka jest. Mamy trzecią, dobrze. Dwudziestki nie ma. Tej niestety nie mamy i ostatnia jest. Mamy chociaż minimum. No to dobrze, a za minimum... A, szóstka, tak, bo to jest na 8 skreśleń, więc mamy szóstkę, zapisałam. I patrzymy kolejny zakład. Dziesiątki nie ma, jedenastki też nie ma, ale 24 już jest. O, i obok mamy 27, więc mamy dwie. Kolejnej nie ma, jest, trzecia jest, dobrze. Tej nie mamy, a czy będzie ostatnia? Niestety nie. Myślałam, że będzie minimum, ale zabrakło. Kolejny zakład. Trójki nie ma, siódemki też nie, dwunastki nie ma, 13 jest, 21 nie ma, 29 nie ma. No to nie mamy tutaj szans. To tylko była jedna. Ostatni zakład na liczby własne i piątka jest. 22 nie ma, 26 nie ma, 27 mamy dwie już, albo dopiero. 28 nie ma. O, jest właśnie trzecia. Jest, mamy minimum, a czy będzie ta ostatnia? Nie, ale wpadło minimum już tak na koniec. No to zapisuję kolejną szóstkę i mamy 12 zł na liczby własne. No to i tak ładnie. Jak na własne, to powiem Wam, że fajnie. No ale oczywiście liczymy na to, że wpadnie coś większego niż tylko minimum. Czas na zakłady te na chybił. No i od początku. Dwunastki nie ma, 16 nie ma, 32 mamy, 39 nie ma, Kolejna liczba nie pojawia się. O, mamy. Aha, ale musiałyby się pojawić te dwie ostatnie, żeby coś było, a niestety nie. Kolejny. 17 nie ma. 30 nie ma. Tej nie mamy. Też nie ma. Nie ma. No to już nie mamy szans. Tylko 78 tu było. To na własne też miałam taki zakład, że było tylko 78. To ciekawe. Kolejny zakład. No to już lepiej się zapowiada, bo mamy od razu dwie te niskie. Dziesiątki nie ma. Dwunastka niestety było blisko. 20 nie ma. 22 nie mamy. Nie ma. Oj. Niestety. Też jak wtedy. Dwie początkowe i na tym się skończyło. Kolejny i mamy jedynkę. 27 też, dobrze. Oby tylko tak dalej. Tu nie mamy. Nie ma. Nie ma. No widzicie. Jak już fajnie się zacznie, to stop. No i już połowa tych zakładów na chybił. 28 nie ma. 29 też nie. 37 nie ma. Kolejna liczba nie ma. Jest. Niby szanse są, o ile będą te liczby. No ale właśnie szóstek w ogóle nie ma w tym losowaniu, więc niestety. I właśnie zobaczymy kolejny zakład. 22. Nie ma takiej liczby w losowaniu. Tej kolejnej nie ma. Nie ma. Jest. 45 nie ma. No i właśnie widzicie, szóstki nam znowu dali niestety. No słabo, słabo. Już siódmy zakład, jeżeli chodzi o te na chybił. I dziewiątki nie mamy. Kolejnej liczby nie ma, ale jest 27. O, i mamy 31. Dobrze, mamy dwie. Tej nie widać. 7, no właśnie. Znowu fajnie poszło, ale nie do końca. Na końcu się okazało, że jednak nic. Kolejny, ósmy zakład. 18 nie mamy. Mamy 19. O, i 27, więc mamy te dwie. No, żeby dalej to poszło, ale mamy trzecią. Jest, mamy chociaż minimum na chybił, dobrze, bo już się niepokoiłam. Tutaj nie ma, 73 nie ma, ale mamy 78. No, kochani, powiem Wam, że jednak na chybił to na chybił. Nie mam wątpliwości. 30 zł tutaj wpadło. Zapisujemy. Za 5 płacą 30 zł. Pięknie.
Ale mamy dwa zakłady jeszcze, zobaczymy. Siódemki nie ma, 16 nie ma, 25 nie ma, 28 nie mamy. Tu nie mamy. Aha, no to już tutaj chyba nie ma coś patrzeć, chociaż ta była, a tej nie. I ostatni już. Czy będzie coś? Dziewiątki nie ma, 15 nie ma, 25 nie widać, kolejna nie widać. Jest. No to by musiały być te, ale wiemy, że szóstki nie było wcale w losowaniu, no i te dwie nie ma. Uff, powiem Wam, że było blisko do tego, żeby tu nic nie wpadło w tych na chybił, ale ten jeden zakład tutaj właśnie spisał się po prostu, bo jakby nie było tego, no to byłoby tylko 12 zł, chociaż wiadomo, czasami jest tak, że nie ma nic, więc nawet takie 12 zł to zawsze coś, ale mamy łącznie właśnie podsumowanie może już. Momencik, momencik. 12 na własne i 30, no to 42 zł. Wychodzi na to, że 8 na minusie. Niestety minus, no ale wiecie, że nie jest łatwo i te minusy będą się pojawiać. Nie wiem, jakiś musiałby być cud, żeby nie było tak często minusów. Minusy muszą być. Ale właśnie trzeba liczyć na to, że jak są minusy, to za jakiś czas będzie fajny plus i jakoś to będzie lecieć. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zachęcam do zostawienia subika. Nowe osoby, jeżeli są, no to właśnie, żeby być na bieżąco, no to zostawcie subika i dziękuję i stałym widzom dziękuję za obecność i życzę Wam miłego weekendu. Pa!